Jesteśmy na zakładzie uzdatniania wody w Woli Batorskiej. Tutaj produkujemy wodę dla znacznej części gminy Niepołomice. W tej chwili produkujemy około trzysta metrów sześciennych wody na godzinę, która jest podawana do wschodniej części gminy i do Niepołomic. Wodę, którą tu ujmujemy, pobieramy z pokładów tak zwanych trzeciorzędowych, z studni głębinowych, które pobierają ją z głębokości około sto osiemdziesiąt metrów. Jest to woda bardzo dobrej jakości, poddawana stałemu, stałej kontroli przez organy sanepidu, a dodatkowo przez nas, przez niezależne akredytowane laboratorium, które potwierdza bardzo dobrą jakość tej wody i zdatność jej do spożycia.